Dziś, dwudziestego ósmego lutego, obchodzimy Dzień Chorób Rzadkich. Gdyby był rok przystępny, byłby dwudziestego dziewiątego lutego. Data nieprzypadkowo wybrana, oczywiście najrzadszy dzień w roku. Choroby rzadkie faktycznie są bardzo rzadkie. pięć przypadków na dziesięć tysięcy osób. One najczęściej rozpoznawane są w dzieciństwie, najczęściej są warunkowane genetycznie. I gdyby zliczyć każdą osobno, byłoby naprawdę bardzo, bardzo dużo pacjentów. Jeżeli mówimy o diecie ketogennej i chorobach rzadkich, rekomendacje wskazują na to, że w kilku chorobach faktycznie moglibyśmy ją zastosować. Choroby rzadkie, w których moglibyśmy zastosować dietę ketogenną, są dwie podstawowe. Dietę musimy stosować całe życie, nie mamy na ten czas innego sposobu leczenia. Jedna z chorób, deficyt dehydrogenazy pirogronianu, dotyczy przetwarzania węglowodanów w organizmie. Dzieje się to w nieprawidłowy sposób, w związku z czym węglowodany szkodzą. Dlatego dieta ketogenna daje możliwość prawidłowego rozwoju i mm, redukcji napadów padaczkowych. Druga choroba, deficyt glut jeden, czyli transportera glukozy do mózgu. Jeżeli nie mamy transportera glukozy, mózg nie jest odżywiany. W związku z tym musimy zamienić odżywianie mózgu z glukozy na ketony, właśnie dzięki diecie ketogennej. Rekomendacje mówią również, że w chorobach mitochondrialnych moglibyśmy zastosować dietę ketogenną. Bardzo ciężkie, skomplikowane choroby warunkowane defektami, różnymi defektami enzymatycznymi. Trzecia grupa chorób, glikogenozy, i tutaj głównie glikogenoza typu piątego i siódmego. I tutaj e, dieta ketogenna czy ketony mają zapewnić źródło energii dla mięśni, wspomóc pracę mięśni, e, zapobiegać nadmiernemu zmęczeniu pacjentów. Jeżeli mają Państwo pytania, wątpliwości, chcą skonsultować swój przypadek, swój czy dziecka, zapraszam serdecznie. Nazywam się Ewa Emke-Welemczyńska-Seliga, jestem dietetykiem, Neurosfera Warszawa.